Cześć! Witaj w świecie wiedzy kalendarza fizjoterapeuty i Akademii Manualni. Pokażę Ci coś ciekawego.
W trakcie trwania ciąży następuje przesunięcie barków do przodu, protrakcja barków. Im bardziej zaawansowana ciąża, tym jest to bardziej widoczne. Jedną ręką stabilizuję głowę kości ramiennej, a drugą krawędzią łokciową obejmuję krawędź przyśrodkową łopatki i otwieram klatkę piersiową. Układam łokieć na wysokości kolców biodrowych tylnych górnych. Wybieram tkankę i będę się przesuwać do TH11, TH12. Tą technikę będę wykonywać po obu stronach kręgosłupa. Wkładam jedną dłoń, także nasada znajduje się na wysokości wyrostków poprzecznych kręgosłupa. Dokładam drugą dłoń, a następnie wykonuję ruch w kierunku linii bocznej ciała. Cała technika powinna trwać od 3 do nawet 5 minut.
W następnym miesiącu to ja mam coś ciekawego dla Ciebie.